E, Kochani, chciałam Wam serdecznie podziękować bardzo z całego mojego serca za to, że chciałyście, chcieliście dzisiaj tutaj z nami być i nam pomagać w takiej pięknej akcji. Ja myślę, że to jest takie proste brać. Każdy z nas zawsze w życiu bierze i też lubi dostawać. Ale jakie piękne jest dawać. Myślę, że dzisiaj macie takie wrażenie, jak my przy każdej akcji, że jak się daje, to taki poziom endorfin się w nas wydziela, że to się chyba rzadko zdarza. Ja jestem przeszczęśliwa, że takie nazwiska jak, proszę, Paulina Weronika Stylska, Aleksandra Borkowska, Agnieszka Kostrzewa-Niedziela, Karolina Kulińska, Marta Iwkowicz-Gorzeń, Żaneta Żywiałkowska, Beata Iwanowska. Dziękuję Wam z całego serca. Chciałam też podziękować bardzo Paulinie Bacławskiej, która przyjeżdża na każdą akcję i nakuwa te blizny, które robią się potem takie piękne. No i dzisiaj odwiedził nas tak doktor Jan Karwowski, który no myślę, że tutaj w naszej akcji bardzo nam teraz pomoże, także to taka nasza będzie podpora. Dziękuję też Kasi i Sebastianowi, którzy zadbali też o wasz dzisiaj wizerunek. I w ogóle jestem przeszczęśliwa. To znów jest jeden z moich fajniejszych dni, że dużo ludzi o tak ogromnych sercach bierze udział w akcji. I to, że nazwali was gdzieś tam w social mediach aniołami P M U, to tak się trochę uśmiałam na początku, ale wiecie co? To jest prawdziwa prawda, bo tylko ktoś, kto ma tak wielkie serce, może dostać i może dawać tak wielkie skrzydła. Bardzo Wam dziękuję. Bardzo.
Dziękujemy.